O lisku chytrusku. Kogo by tu najłatwiej oszukać? Myślał, dumał lisek chytrusek. Co widzę? Chłop wiezie ryby. Hej, podjem sobie. Podbiegł lis naprzód, położył się na drodze i myśli: będę udawał nieżywego. Oj, pomarło się, nieboraczku, pomarło, ale futerko przyda się na mrozy. Nacisnął chłop czapę na uszy, śmignął batem, pojechał. Dzwonią dzwoneczki, parskają konie. Lisek złodziejaszek spieszy się jak może. Przełykał lisek ostatnią rybę, gdy nadszedł miś. Czymżeś się tak objadł, przyjacielu? Zapytał. Rybek się najadłem. Ty też możesz się najeść do syta. Widzisz, widzisz ten staw? Jest tam przerębla. Spuść do niej ogon i czekaj. Długo i cierpliwie trzymał miś ogon w przerębli, a gdy chciał wstać, ucieszył się bardzo, że taki ciężar poczuł u ogona. Trzeba ostrożnie wstawać, żeby wszystkie ryby wyciągnąć. Szarpnął miś mocno, ryknął z bólu, oderwał się od przerębli, lecz od tego czasu niedźwiedzie nie mają ogonów. Wolno człapał smutny buras wśród drzew. W pewnej chwili ujrzał z daleka swego doradcę rozmawiającego z krukiem. Troszkę odcinam. O panie, piękny masz strój, a głos chyba jeszcze piękniejszy, zaśpiewaj! Chciał się pochwalić kruk swym talentem. Zapomniał o serze, rozwarł dziób i lisek pomknął w las. Hej, przyjacielu, czy mogę się u ciebie zdrzemnąć przez małą chwilkę? Proszę bardzo, wejdź do izby, rzekł gościnny szarak. A rankiem skarżył się zajączek, że lisek go z domu wygnał. Kiedyś znowu stanął lisek pod drzewem i wołał do wiewiórki. Oddaj mi swoje zapasy zimowe. Nie oddam, odpowiedziała wiewiórka. Ach tak, poczekaj, warknął lisek. Skoczył po deskę, po glinę, zabił, zamurował otwór wiewiórczego domku. Zginiesz bez powietrza, cieszył się rudzielec. Ledwie lisek zdążył zejść z drzewa, gdy otoczyła go oburzona gromada. Kto głosuje za tym, żeby lisowi chytrusowi nie wolno było mieszkać w lesie?
Nie wolno! Zawołały zgodnie wszystkie zwierzęta. Powlókł się przez pola lis wygnaniec. Zobaczyły go wiejskie psy. A w lesie zapanowała radość. Najbardziej cieszyła się odmurowana wiewiórka. Możecie grać na koniec. Koniec.